Zanim odpowiemy sobie na pytanie, kiedy narodziła się turystyka, konieczne jest doprecyzowanie znaczenia tego pojęcia. Mimo że istnieją różne definicje, moim zdaniem najbardziej adekwatne jest to tłumaczące ten termin jako odbywanie podróży w celach wypoczynkowych i poznawczych. Oczywiście często łączą się one z wyjazdami zawodowymi, religijnymi czy leczniczymi i czasem też ciężko wyznaczyć między nimi granice. Pierwszym miejscem, do którego odbywano podróże powodowane zwykłą ciekawością czy chęcią doznania przyjemności, było państwo, które i dziś chętnie odwiedzamy. Musimy sobie uświadomić, że w Egipcie, bo o nim właśnie mowa, już w czasach Nowego Państwa, czyli od 1600 do 1200 roku przed naszą erą, zdawano sobie sprawę, że istnieją budowle przyciągające turystów. Schodkowa piramida Dżesera w Sakkarze, Sfinks czy piramidy w Gizie miały już wówczas ponad 1000 lat. Do grobowców faraonów przybywali ludzie wykształceni, często byli to pisarze, co wiemy dzięki pozostawionych napisach na murach, a przecież umiejętność pisania nie była wówczas powszechna. Warto też dodać, że w celu zobaczenia najstarszych budowli organizowane były wycieczki. Wycieczki szkół dla pisarzy właśnie. Niestety ta tradycja pozostawienia po sobie śladu jest kultywowana, co widzimy także i dziś na niejednym zabytku, ale innym typowym zachowaniem turysty, który i dziś często praktykujemy, a który narodził się w starożytności, było przywiezienie pamiątki. Podobnie jak dziś, najczęściej nie były one zbyt wyszukane. Mogła to być lokalna biżuteria, kamienie czy ubrania z tkanin niedostępnych w rodzimych stronach. Aczkolwiek zdarzały się pamiątki iście egzotyczne, jak chociażby pigmej z Sudanu, znający lokalne tańce. Kult przeszłości, a co za tym idzie podróży w celu zobaczenia jej pozostałości, narodził się właściwie w czasach rzymskich, ale konieczne jest doprecyzowanie, że starożytni nie rozróżniali przeszłości legendarnej, mitologicznej od historycznej. Wśród wykształconych dobrze postrzegane było zobaczenie na własne oczy pomników poświęconych bogom i postaciom mitologicznym, grobów czy domów postaci historycznych, miejsc znacznych bitew oraz miejsc związanych ze sztuką. Odwiedzano zatem świątynie i sanktuaria w Delfach czy Epidauros, ale też port w Aulidzie, w którym Agamemnon zgromadził flotę na wyprawę na Troję, dom Sokratesa w Atenach, grobowce Solona, Wergiliusza czy rzymskich cesarzy, jak na przykład mauzoleum Hadriana, czyli Dzisiejszy Zamek Świętego Anioła w Rzymie. Wśród miejsc bitew znajdowały się Maraton czy Syrakuzy, a w Olimpii podziwiano posąg Zeusa dłuta Fidiasza, choć raczej nie ze względów artystycznych, a dzięki właśnie jego sławie. Nie doceniano wówczas w ogóle dzieł przyrody, zróżnicowania krajobrazu. Starożytni wspinali się na szczyty górskie właściwie tylko po to, by przekonać się, czy można było przeprowadzić drogę, ewentualnie jeśli było tam czuć boską obecność. Wówczas podziwiano rzeki, jaskinie, czy jeziora, czy góry. Doskonałym odzwierciedleniem tego jest lista siedmiu cudów świata greckiego poety Antypatra z Sydonu z II wieku przed naszą erą, choć w średniowieczu lista ta była zmodyfikowana. Na liście znalazły się dzieła stworzone właśnie przez człowieka, a nie przez naturę. Mamy tam wiszące ogrody Semiramidy w Babilonie, mauzoleum w Halikarnasie, kolos rodyjski, latarnię morską na Faros, choć Antypater w jej miejsce wymieniał bramę Isztar i wszystkie te wspomniane budowle zostały zniszczone w wyniku trzęsień ziemi. Na liście znalazły się również świątynia Artemidy w Efezie, która została spalona, a jej rekonstrukcja następnie zniszczona w czasie najazdu barbarzyńców. Wspomniany posąg Zeusa w Olimpii, który też strawił pożar. Oraz jedyną budowlę z listy, która przetrwała do dziś, czyli piramidę Cheopsa w Gizie. Mimo, że nie wymieniono na liście kolosów Memnona, również znajdujących się w Egipcie, one także były zabytkiem, które przyciągały turystów, zwłaszcza że znajdowały się niedaleko Doliny Królów i Doliny Królowych, a Egipt niezmiennie pozostawał na liście miejsc obowiązkowych do zobaczenia. W czasach Imperium Rzymskiego narodziła się także praktyka wyjazdów wypoczynkowych nad morze i w góry, głównie w okresie letnim. Rzymska arystokracja, ale często i średnio zamożni obywatele opuszczali upalne miasta, zwłaszcza stolicę, i zamieszkiwali w swych domach poza nimi. Na wybrzeże, zwłaszcza nad Zatokę Neapolitańską, wyjeżdżano na wiosnę, a w góry albańskie i sabińskie na okres letni. A nawet jeśli ktoś nie miał domu, to wyjeżdżano nad Zatokę Neapolitańską, gdzie znajdowały się uzdrowiska, a w nich biblioteki czy amfiteatry. Moralista Seneka na temat zachowania w czasie tych wypoczynkowych wyjazdów pisał, cytuję: na co się przyda patrzeć na opojów wałęsających się po brzegu, na uczty w łodziach? Kto chce słuchać hałaśliwych śpiewów nocnych? Jak widać po tych retorycznych pytaniach, sposoby spędzania wolnego czasu wśród niektórych grup również niewiele się zmieniły od czasów starożytnych.
Niestety po upadku rzymskiego imperium upadła także turystyka. Doprowadziły do tego zarówno zniszczenia materialne, jak i po prostu zubożenie społeczeństwa. W średniowieczu podróżnicy wybierali najczęściej inne cele aniżeli turystyczne, a nawet będąc chociażby w Rzymie z powodów religijnych nie zwracano uwagi na przedchrześcijańskie zabytki. Wszystko zmieniło się oczywiście w czasach renesansu, czyli odrodzenia antyku. W podejmowanych wówczas podróżach edukacyjnych jednym z głównych celów było zapoznanie młodych szlachciców z dziedzictwem starożytności. Miejscem koniecznym do zobaczenia dla wykształconych Europejczyków w czasach nowożytnych były oczywiście Włochy. Rzym, Florencja, Mediolan, Neapol, Ferrara, Bergamo, Pawia czy Genua przyciągały zarówno pozostałościami po antyku, jak i już osiągnięciami renesansu, czy to sławą akademii, czy to pięknych budowli, malowideł, rzeźb. Ale oczywiście nie tylko Italia była miejscem obowiązkowym do zwiedzenia. O innych jak Paryż, Wenecja czy Wiedeń wspominałam już na wykładzie o podróżach po wiedzę, o podróżach kształcących. Wielka podróż, ta Grand Tour młodych szlachciców była planowana tak, aby zwiedzić jak najwięcej znanych miejscowości czy zabytków, bo od XVII wieku dostrzegany jest coraz wyraźniej wzrost znaczenia procesu zwiedzania, a także coraz większej roli estetyki w czasie obserwacji budynków czy dzieł sztuki. Osoby udające się w podróż były do niej przygotowane. Edukacja skupiała się na wykształceniu humanistycznym, w tym zwłaszcza na historii i literaturze antycznej. Więc podróż edukacyjną można wręcz uznać za poprzedniczkę elitarnego zwiedzania, przede wszystkim od XVII wieku, mimo że to stulecie zarówno w Rzeczypospolitej Obojga Narodów, jak i w całej Europie obfitowało w konflikty wojenne. To jednak absolutnie nie przeszkodziło peregrynantom, bo w XVII wieku zwiedzanie obcych krajów zaczęło być po prostu modne. W kolejnym stuleciu Anglicy, Francuzi czy Niemcy wyjeżdżali coraz częściej i coraz częściej w podróży dostrzegano przyjemność zwiedzania. Pod koniec XVIII wieku podróże te się zmieniają, przede wszystkim dzięki zmianie stosunków społecznych po rewolucji francuskiej. Coraz częściej podróżują kobiety, ale również mieszczaństwo jest głodne wrażeń, zobaczenia czegoś nowego, czegoś, o czym przeczytano w opisach podróżniczych czy gazetach wydawanych w coraz większych nakładach. Pewnym symbolem zmian w podróżowaniu może być niemiecki poeta Johann Wolfgang Goethe. Jego podróż do Włoch nie jest już wyprawą po wiedzę. W jego dziennikach zachowały się opisy przyrody, czegoś, co do tej pory leżało na uboczu peregrynacji, oczywiście oprócz uzdrowisk.
Goethe podziwiał jezioro Garda. Oczywiście zwiedził też miasta jak Padwę, Wenecję, Florencję czy Rzym, ale udał się też na Wezuwiusz, a w charakterystyce Sycylii zachwycał się bujną przyrodą wyspy. To właśnie wówczas przyroda została doceniona jako miejsce wypoczynku. Mimo że w wysokie góry wyprawiano się już w nowożytności, ale jednak od końca XVIII wieku intrygowały one jeszcze bardziej. Wspinaczki wysokogórskie w Alpach przyciągały Niemców, Włochów, Francuzów, ale przede wszystkim Brytyjczyków. 8 sierpnia 1786 roku zdobyto Mont Blanc. Zrobili to Jacques Balmat i Michel Gabriel Paccard, ale być może byli oni skuszeni nagrodą wyznaczoną przez miłośnika gór z Genewy Horacego Benedicta de Saussure'a. I mimo że pierwotnymi celami wspinaczek były wówczas kwestie naukowe, przede wszystkim poznanie budowy geologicznej gór, to szybko zauważono, że można było połączyć przyjemne z pożytecznym. Już w 1808 roku Marie Paradis była pierwszą kobietą, która zameldowała się na dachu Europy, aczkolwiek nie miała wystarczająco dużo siły, aby dotrzeć na szczyt i została na niego wciągnięta przez swoich współtowarzyszy. Z kolei pierwszą kobietą, która zdobyła Mont Blanc, była Henriette d'Angeville i dokonała tego w 1838 roku. Dzięki popularności wypraw górskich małe osady położone u podnóży Alp zaczęły przeobrażać się w dzisiejsze symbole, w symbole miast górskich, właściwie jak chociażby Chamonix, które przecież jako pierwsze zorganizowało zimowe Igrzyska Olimpijskie, choć już w XX wieku, bo było to w 1924 roku. Warto też wspomnieć, że od połowy XIX wieku utworzono kluby turystyczne, kluby wspinaczkowe. Pierwsze kluby alpejskie powstały w Wielkiej Brytanii, potem w Austrii, we Włoszech, w Szwajcarii. W 1873 roku powstało Towarzystwo Tatrzańskie, w 1906 Polskie Towarzystwo Krajoznawcze i to jest chyba najlepszy dowód na popularność turystyki górskiej. Ale oczywiście nie tylko po górach podróżowano. Masowa turystyka na lądzie w XIX wieku była możliwa właściwie dzięki kolei żelaznej, której rozwój doprowadził do tego, że podróże były krótsze, wygodniejsze, tańsze, czyli powszechniejsze. Mimo że od ustanowienia pierwszej linii kolejowej w 1825 roku w Anglii do powstania w 1883 roku linii Paryż-Konstantynopol, po której jeździł słynny Orient Express, minęło trochę ponad 50 lat, to w tym czasie dokonało się niebywałe zagęszczenie tras kolejowych na terenach europejskich. Obok kolei wciąż funkcjonowały bryczki czy dyliżanse, Aż pojazdy konne właściwie zostały wyparte przez samochody, co nastąpiło jednak dopiero w XX wieku oczywiście. W XIX wieku Paryż, Florencja, Wenecja, Rzym, Luksor czy Giza wciąż pozostawały na liście must see, czyli pozostawały miejscami koniecznymi do zobaczenia. Jednak w XIX wieku stała się popularna turystyka, którą dziś nazwalibyśmy eventową. Wyścigi konne, koronacje, jak chociażby ta królowej Wiktorii, pogrzeby znamienitych obywateli przyciągały jeszcze większe niż dotychczas tłumy. Ale w tym stoleciu miały też miejsca wydarzenia, na które uważano, że warto pojechać. Mowa tu przede wszystkim o wystawach światowych. Co prawda wystawy światowe, dziś nazywane Expo, na których reprezentowano dorobek kulturalny, naukowy i techniczny, były organizowane już od połowy XVIII wieku. To jednak ta pierwsza, nazwana Wielką Wystawą, odbyła się w Londynie w 1851 roku. Kilkukrotnie odbywała się ona w Paryżu. Wystarczy powiedzieć, że na tę zorganizowaną w 1899 roku zbudowano konstrukcję, bez której dziś nie wyobrażamy sobie stolicy Francji, czyli wieżę Eiffla. Żeby sobie uświadomić, jak popularne były wystawy światowe w XIX wieku, warto wspomnieć, że na paryską wystawę w 1900 roku sprzedano około 50 milionów biletów. W XX wieku turystyka masowa oczywiście jeszcze bardziej przyspieszyła, zarówno dzięki wynalazkom jak transatlantyki czy samoloty, jak i coraz bardziej uświadamianej sobie chęci zobaczenia czegoś nowego. Mimo tych ułatwień zachowania turysty, czyli chęć pozostawienia po sobie śladów, przywiezienie pamiątki czy utrwalenie podróży, choć dawniej w formie pisanej, a dzisiaj raczej na milionach zdjęć, pozostało od starożytności właściwie takie samo.